Dzień dobry Państwu. Witam szanownych radnych, panią wójt, panią skarbnik oraz pracowników Urzędu Gminy. Minęła godzina dziesiąta, otwieram pięćdziesiątą czwartą sesję Rady Gminy Lewin Kłodzki. Jest nas piętnastu radnych, co stanowi kworum. Otrzymali Państwo porządek sesji. Czy są jakieś yy, zmiany do porządku? Ktoś coś chciałby zgłosić? Nie widzę. W takim, w takim razie przechodzimy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lewin Kłodzki na rok dwudziesty trzeci. Oddaję głos pani skarbnik.
Dzień dobry Państwu. Mamy tutaj projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lewin Kłodzki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i są to następujące zmiany. Po stronie dochodów wprowadzamy dochody w kwocie milion pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy od Nadleśnictwa, Zdro-, to nie Zdroje, tylko od Nadleśnictwa, na inwestycje pod nazwą Przebudowa drogi lokalnej w Darnkowie. Wprowadzamy także środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie trzysta pięćdziesiąt tysięcy na remont drogi w Jawornicy. Pismem Wojewody Dolnośląskiego wprowadzamy dochody w kwocie trzy tysiące sześćset dwadzieścia złotych jako rekompensatę utraconych dochodów z tytułu zwolnienia z podatku od nieruchomości w parkach narodowych i rezerwatach przyrody. Pismem Wojewody Dolnośląskiego wprowadzamy dochody w kwocie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przeznaczone są na sfinansowanie zrealizowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zadań wynikających z ustawy Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawy o ewidencji ludności oraz ustawy o dowodach osobistych. Pismem Wojewody Dolnośląskiego zwiększamy dochody o pięć tysięcy złotych z przeznaczeniem na opłacenie składek na ubezpieczenie zdrowotne za lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zgodnie z porozumieniem numer czterdzieści sześć oraz aneksami z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska wprowadzamy dochody w kwocie trzydzieści pięć tysięcy na realizację programu Czyste Powietrze. Pismem Wojewody Dolnośląskiego zmniejszamy dochody o tysiąc siedemset złotych na opłacenie składki zdrowotnej. I pismem Wojewody Dolnośląskiego zmniejszamy dochody o, o osiemnaście tysięcy złotych na zapłatę zasiłków stałych. I teraz tak, wprowadzamy po stronie, to było po stronie dochodowej, teraz po stronie wydatkowej. Czyli wprowadzamy wydatek trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na remont drogi w miejscowości Jawornica.
W dziale drogi publiczne zwiększamy wydatki o piętnaście tysięcy złotych na wykonanie organizacji ruchu. W dziale gospodarka mieszkaniowa zwiększamy wydatki o trzydzieści osiem tysięcy złotych na, rozpo-, na rozbiórkę komórek i garażu. Zwiększamy, tak jak tam odnośnie dochodów od wojewody, zwiększamy wydatki o tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W dziale administracja zwiększamy na usługi pozostałe wydatki o kwotę trzy tysiące sześćset dwadzieścia złotych. Musimy zwiększyć wydatki na wyjazdy, czyli na akcje Straży Pożarnej o kwotę cztery tysiące złotych na wypłatę ekwiwalentu. I tutaj też w dziale rodzina wojewoda zwiększył dochody o pięć tysięcy złotych, także my też wydatki zwiększamy o pięć tysięcy złotych. W dziale gospodarka komunalna tutaj są rozbite na trzy rzeczy, cztery jakby takie podpunkty. Te trzydzieści pięć tysięcy, które otrzymaliśmy na program Czyste Powietrze, to są na dodatkowe zlecenie dla pracownika plus wyposażenie stanowiska. Zmniejszamy wydatki w dziale pomoc społeczna o tysiąc siedemset złotych i osiemnaście tysięcy złotych. Teraz wydatki majątkowe, czyli zmię-, zwiększamy. Mamy tutaj już taką drogę, którą wprowadzaliście Państwo, przebudowa drogi dojazdowej w miejscowości Zielone Ludowe. Mieliśmy osiemset tysięcy i zwiększamy te wydatki o sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych do kwoty dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcy złotych. I wprowadzamy nowe zadanie inwestycyjne, przebudowa drogi lokalnej w Darnkowie w kwocie milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy, z tego dofinansowanie milion pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy. W związku z tym, żeby budżet nam się zrównoważył, yy, przychody budżetu gminy, czyli wolne środki, zwiększamy o kwotę czterysta osiemnaście tysięcy siedemset czterdzieści złotych. Dziękuję.
Dziękuję. Czy do niniejszego projektu uchwały są jakieś pytania? Proszę.
Chciałam się zapytać, te trzydzieści osiem tysięcy, które mamy przeznaczone na rozbiórkę komórek i garaży, mam nadzieję, że to są, yy, i na pewno myślę, że to są komunalne nasze komórki i garaże, tylko chciałabym się dowiedzieć, w którym miejscu będziemy to robić, rozbiórkę. I druga rzecz, yy, przeczy-, yy, przeczytałam właśnie tą uchwałę i wynagrodzenia bezosobowe, mi się tam właśnie coś yy, nasunęło i mamy dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset zero dwa. Chciałabym wiedzieć, co to są te wynagrodzenia bezosobowe. Dziękuję bardzo.
Mhm. Ale nie dwadzieścia osiem tysięcy. Na wynagrodzenia bezosobowe jest pięć tysięcy sto złotych, a nie dwadzieścia osiem tysięcy. Dwadzie-, nie, pięć tysięcy sto złotych. pięć tysięcy sto złotych jest na wynagrodzenia bezosobowe i to mówiłam, że to jest na program Czyste Powietrze. Mówiłam, na dodatkowe zlecenie dla pracownika i dwadzieścia osiem tysięcy jest na wyposażenie stanowiska pracy.
Jeżeli, jeżeli chodzi, Szanowni Państwo, o komórki, to mamy garaż przy kościele, który się znajduje. Oczywiście wszystko to są własności w stu procentach gminy, jak najbardziej. Komórki przy budynku Okrzei dwa, czyli ostatnio zrealizowana inwestycja. Komórki za budynkiem numer czternaście na placu Tadeusza Kościuszki, czyli przy wyjeździe jakby z rynku po prawej stronie za ostatnim budynkiem w Pierzei. One są już w takim fatalnym stanie i ostatnia komórka to jest za budynkiem numer pięć, też na placu Tadeusza Kościuszki. I to są wszystkie obiekty.
Wiem, że przy, przy budynku na właśnie Okrzei dwa, tym cośmy oddali do użytku dla mieszkańców, będziemy rozbierać te komórki. Teraz co w zamian dla tych mieszkańców, bo mają tylko strych i piwnicę, gdzie jest bardzo nis-, niski strop, nie wiem. Proszę jakoś to uzasadnić, bo rozbierzemy to, a ludzie muszą gdzieś trzymać po prostu swoje rzeczy. I wiem, że takie sygnały do mnie dotarły, dlatego poruszam tą sprawę. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o te komórki, one są zlokalizowane na oddzielnej działce, która nie przynależy do budynku Okrzei dwa i ci mieszkańcy akurat nie mogli korzystać z tych komórek, bo one już od jakiegoś czasu są w fatalnym stanie, także nikt z nich nie korzysta na chwilę obecną i nie będziemy budować nowych, Szanowni Państwo, no bo trudno, żeby teraz wygospodarować pieniądze, to też niemały, niemały koszt.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
A co z komórkami za placem Kościuszki czternaście? Bo tam rozumiem, że one były wykorzystywane przez mieszkańców i co teraz? Nie?
Te akurat nie były, bo one są w fatalnym stanie, także one się tylko nadają do rozbiórki. Nie sądzę, nie nadają się.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę.
Czegoś tutaj nie rozumiem, bo jeżeli był budynek Okrzei dwa zamieszkały wcześniej i mieszkańcy korzystali z tych komórek, a teraz się dowiadujemy, że to całkiem jest, nie należy do Okrzei dwa budynku i że to jest osobna działka, to nie bardzo to jakoś mi się tutaj to składa. Także
Cały czas to była osobna działka. Ta działka, która jest przy budynku Okrzei dwa, to jest fragment terenu zielonego. Natomiast dalsza część przynależy do tej działki, na której znajdują się komórki. Oczywiście mieszkańcy korzystali z tych komórek, ponieważ wcześniej był inny sposób ogrzewania tych poszczególnych lokali, czyli trzeba było sobie kupić węgiel, gdzieś trzeba było go trzymać, natomiast dzisiaj wszyscy mają ogrzewanie gazowe i piece gazowe w budynku Okrzei dwa.
Czy są jeszcze jakieś zapytania? Proszę.
Ja chciałbym zapytać odnośnie remontów dróg na Jawornicy i w Darnkowie. Czy to są te drogi, które są szutrowe na tę chwilę i będą one remontowane, czy to na przykład ten Darnków to jest na tą inwestycję, która jest teraz wykonywana?
Jeżeli chodzi o Darnków, to to jest droga do buddystów, gdzie gmina składała wniosek z Funduszu Leśnego o pozyskanie środków. I Szanowni Państwo, dzisiaj wprowadzamy, wprowadzamy te pieniądze, natomiast wyniki mają się pojawić dzisiaj lub jutro. A wprowadzamy dlatego, żeby można było, jak pozyskamy te środki, ogłosić przetarg. Czyli tam zakres polega na uzupełnieniu podbudowy i położeniu dwóch warstw masy plus wykonaniu barierek, bo tam w pewnym miejscu jest bardzo, bardzo stromo w dół. Natomiast jeżeli chodzi o Jawornicę, to, to nie myślmy o tej Jawornicy, która biegnie z Lasku Miejskiego do Jawornicy, tylko Jawornicę, jak mamy zjazd na Zielone Ludowe lewa strona, jadąc na Duszniki, to prawa strona mamy zjazd na Jawornicę. I tam mamy około trzystu metrów drogi naszej gminnej, jest to droga publiczna, ale szutrowa, także składaliśmy wniosek do Urzędu Wojewódzkiego na remont tego odcinka.
Czy są jeszcze jakieś zapytania? Proszę.
Podniesienia ekwiwalentu dla Straży Pożarnej o kolejne cztery tysiące. Czy to było związane z tym, że było ostatnio jakoś więcej wyjazdów niż normalnie? Czy, czy podnieśliśmy stawki dla strażaków? Czy, yy, czym jest to spowodowane? Dziękuję.
Szanowni Państwo, stawek nie podnosiliśmy, bo to Państwo jako Rada musielibyście podjąć taką decyzję poprzez uchwałę. Natomiast było bardzo dużo wyjazdów, między innymi związanych tą okiścią, która wystąpiła początkiem roku i to są tego takie konsekwencje, że po prostu te środki się skończyły i musimy zwiększyć je, żebyśmy mogli wypłacić przy kolejnych wyjazdach strażakom pieniądze.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Jednogłośnie piętnaście głosów za.
Uchwała została podjęta. Przechodzimy do następnego punktu projektu w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Lewin Kłodzki. Oddaję głos pani skarbnik.
Macie tutaj Państwo przed sobą projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Lewin Kłodzki. Tak jak zawsze, gdy zmieniamy przychody, rozchody, musimy zaktualizować W P F, dlatego aktualizujemy do, do uchwały, którą Państwo przed chwilą podjęliście.
Dziękuję. Czy są jakieś zapytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Proszę o podniesienie ręki, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Jednogłośnie piętnaście głosów za.
Dziękuję. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do następnego punktu projektu uchwały w sprawie trybu i sposobu powołania i odwołania członków zespołu w gminie Lewin Kłodzki. Jest to Komisja Interdyscyplinarnego. Oddaję głos pani Magdalenie Tracz.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Uchwała jest wynikiem nowelizacji ustawy o przeciwdziałaniu przemocy. Zmiana polega na tym, że przedtem była to przemoc w rodzinie, a teraz jest to przemoc domowa i w zasadzie zmieniło się tylko i wyłącznie nazewnictwo. W związku z tym muszą być powołane nowe zespoły, a y, ustawodawca dał nam na to bardzo niewiele czasu. Jak zwykle wszystko, wszystkie dokumenty po kolei muszą się uprawomocnić i dwudziestego pierwszego bodajże września musi już zacząć działać nowy zespół interdyscyplinarny, dlatego stąd ten, ta uchwała, nie? Później będzie jeszcze zarządzenie wójta, porozumienia z różnymi instytucjami w sprawie tam powołania nowych członków, czyli praktycznie tworzymy całkowicie nowy zespół. To jest w zasadzie tyle i, i, i jest to obowiązek wszystkich gmin i wszyscy muszą, muszą koniecznie się zmieścić w terminie. Takie jest odgórne zarządzenie, że dwudziestego pierwszego muszą, musi być, odbyć się przynajmniej pierwsze posiedzenie zespołu. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Chciałam się zapytać, kto jest powoływany właśnie do tej komisji interdyscyplinarnej? Czy to są fachowcy powoływani? Proszę powiedzieć, kto, kto jest w składzie takiej komisji.
Do komisji powoływani są przedstawiciele różnych instytucji. Pomoc społeczna, mogą to być pracownicy urzędu, policja, ochrona zdrowia, kuratorzy sądowi. Mogą być, nie muszą, prokuratorzy i lekarze, ale to zazwyczaj rzadko się zdarza, ponieważ no oni nie mają, nie muszą i zazwyczaj się uchylają, nie mają czasu. Raczej, raczej do zespołów wyznaczają kuratorów. Kuratorów, tak, kurator, kuratorów zawodowych i społecznych też. To w zależności od wielkości gminy i w zależności od potrzeb zespołu. I tyle.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Jednogłośnie piętnaście głosów za.
Dziękuję. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, na tym zakończyłem pięćdziesiątą czwartą, pięćdziesiąte czwarte posiedzenie Rady Gminy Lewin Kłodzki. Dziękuję za przybycie oraz za oddanie głosów. Do widzenia i dziękuję pięknie.